Witam Państwa w komentarzu walutowym BossaFX. Ja nazywam się Konrad Ryczko i pracuję jako analityk walutowy w domu maklerskim BOŚ. Dzisiaj mamy dzień 19 kwietnia, jest godzina 14:50 i tym razem wyjątkowo takiej godziny zapraszam na omówienie sytuacji na czterech najciekawszych moim zdaniem parach walutowych. Tradycyjnie zaczynamy od rynku euro-dolara. Tutaj widzimy, że dzisiejsza aukcja długu włoskiego, pomimo że ona była taka umiarkowanie pozytywna, tak naprawdę umiarkowanie neutralna, to tutaj jest w dalszym ciągu kontynuacja wyprzedaży wspólnej waluty. Widzimy, że poprzedni wczorajszy już cień sugerował, że ta podaż na rynku jest znaczna. Widzimy w tej chwili zejście w kierunku tak naprawdę 1,3060. To jest taki w tej chwili poziom, który naprawdę nie zatrzyma te spadki. No niemniej tutaj te jakby nastroje na rynkach no, są dość niepokojące w tej chwili. Widzimy, że tu inwestorzy niepokoją się o sytuację w Hiszpanii. Drugą parą jest para euro do funta. Euro do funta w ujęciu tygodniowym. No jest to dość duże ujęcie, szerokie. Niemniej tutaj zwróciłbym uwagę, że te niepokoje w strefie euro, one znajdują odzwierciedlenie w wycenie funta. Tutaj część inwestorów chce tak naprawdę, szuka jakiejś bezpiecznej przystani dla kapitału. No jeżeli euro to nie gwarantuje, to naturalnym wyborem normalnie był jen i frank, tylko że tutaj instytucje centralne podjęły działania mające na celu osłabienie tych walut, w związku z tym inwestorzy transferują swoje kapitały w kierunku funta. No tutaj widzimy, to jest jakby ten czynnik europejski, który wspiera tutaj zejście eurofunta niżej. Niemniej jest również czynnik bezpośrednio związany z funtem, czyli ostatnia publikacja minut z posiedzenia Banku Anglii wskazała, że jesteśmy trochę dalej od tego luzowania ilościowego Wielkiej Brytanii. W związku z czym mamy takie dwa czynniki, które fundamentalnie spychają tę wycenę niżej. No w tej chwili zatrzymaliśmy się gdzieś na okolicach 50% ostatniego wzrostu, tego wzrostu od 2007 roku, dlatego przekroczenie tego zakresu będzie bardzo istotne z technicznego punktu widzenia. Jeżeli byśmy go naruszyli, to tak naprawdę kolejne wsparcie, takie silne wsparcie wypada dopiero na 0,77. No jest to tak naprawdę daje duży zakres ruchu. Tu widzimy, że ten zakres tak naprawdę, to oczywiście mogą się trafić jeszcze jakieś pomniejsze fale gdzieś w tym zakresie. Tutaj jeszcze naprawdę można wyznaczyć wsparcie na poziomie pełnym 0,80 i tutaj naprawdę będzie korekta do góry i dopiero następne zejście w kierunku 0,77. Trzecią parą jest nasza para euro-złoty, krajowa waluta. I tutaj jak widzimy, tutaj zarysowałem taki wstępnie niepotwierdzony schemat klinu zniżkującego, jest to schemat na ujęciu 4-godzinnym.
No tutaj jednak trzeba pamiętać, że ten schemat, który tu wyrysowałem, on nie jest potwierdzony tutaj na tych walutach, walutach zmiennych, walutach emerging markets. Tutaj te formacje techniczne tak naprawdę mają troszkę mniejsze znaczenie i tak może być też w tym przypadku. To nie zmienia to faktu, że tak naprawdę znajdujemy się w takiej dość szerokiej konsolidacji. Ta konsolidacja jest ograniczana od dołu przez 4,16, środkowa banda to 4,18, no i ten obszar podaży powyżej 4,20 tutaj. Dzisiejszy odczyt produkcji przemysłowej na poziomie 0,7 w ujęciu rocznym procenta za marzec, to tak naprawdę jest wskazał niejednoznaczny. Tutaj ostatnio widzieliśmy neutralne dane dotyczące inflacji, dość jastrzębią retorykę ze strony Rady Polityki Pieniężnej. No i tutaj już widzimy, że wstępnie część decydentów z gremium decyzyjnego odniosła się do tego odczytu produkcji przemysłowej i on jest zdecydowanie niższy, czyli tak naprawdę wybija te argumenty części jastrzębią z rąk, także tutaj najprawdopodobniej to osłabienie złotego ma również związek nie tylko ze sytuacją w strefie euro, ale również z mniejszym prawdopodobieństwem aktualnie obniżek stóp na najbliższym posiedzeniu 8-9 maja. Czwarta para, którą tutaj dla Państwa wczoraj już zaprezentowałem, ci z Państwa, którzy śledzą naszą stronę bossafx.pl, wiedzą, że tutaj sygnalizowałem, że ten duży, duży tutaj korpus spadkowy on jakby fundamentalnie jest uzasadniony, niemniej tutaj ten ruch był zdecydowanie zbyt głęboki. Tutaj część dealerów sugerowała, że to wsparcie na poziomie 0,9880, trochę niżej, tutaj można powiedzieć nawet, że ten knot tutaj do zakresu 0,9860 to jest dobry poziom do zajmowania pozycji długich, jak widać, że się sprawdziło. Nastąpiła korekta wzrostowa i doszliśmy do oporu na poziomie 0,9940, tu jest takie silne wsparcie, no i tutaj najprawdopodobniej się zatrzymamy już na dzisiejszą sesję. Nie wiem, to jakby trzeba spojrzeć też na szerszy układ, to w szerszym układzie układ ten premiuje fundamentalnie krótkie pozycje na tej parze. No niemniej, jak widzimy, tutaj reakcja rynku jest zdecydowana tutaj. Tutaj trzeba pamiętać, że to jest układ dolar do kada, tutaj jakby fundamentalnie CAD sugerowałby ruch w dół, niemniej wzrost wartości dolara jest jakby spowodowany głównie czynnikami paneuropejskimi. Dziękuję za uwagę i zaznaczam, że jeżeli Państwo chcieliby otrzymać mieli Państwo jakieś sugestie dotyczące komentarzy, bądź też jakieś sugestie dotyczące innych par, które miały być ujęte w tym komentarzu porannym, to prosiłbym na informację na adres k.ryczko@bossa.pl.